Widzowie, zagrajmy sobie teraz w ekstremalny chowany. To będzie trudniejsze, mamy nowe mapy, to jest zupełnie inna gra i jeszcze tutaj chyba nie nagrywałam odcinka, nie pamiętam dokładnie, ale w ogóle nie kojarzę tych map, dlatego że zawsze gram w inną gierkę. Uwaga, kto będzie poszukiwaczem? Wydaje mi się, że tylko jedna osoba tutaj może być, bo tutaj nie ma tak dokładnie napisane. Uwaga, kto będzie? Ej, ja w ogóle już długo nie byłam żadnym poszukiwaczem w odcinkach, więc przydałoby mi się, jakbym była. Rozpoczynamy, dobra, mamy niecałą minutkę, żeby się schować, widzowie, więc teraz musimy prędko gdzieś się schować. I zobaczcie, ta dziewczyna ma jakąś kaczuchę, która za nią chodzi. Hmm, ciekawe. Dobra, w ogóle tutaj po lewej stronie jest jakiś czat, nie mogę niestety tego zamknąć, ale zobaczcie, mamy osiem osób, które mogą się chować. Więcej ten serwer jakby nie pomieści. I teraz tak, tu jest zupełnie inaczej, przez to ten e, chowany nazywa się bardziej ekstremalny, dlatego, że nie widać dokładnie, że na przykład tutaj trzeba skoczyć i trzeba też dobrze skoczyć, na przykład ja nie potrafię. Już to widzę, jak mi pójdzie, nie do dwadzieścia sekund zostało, ej! Prawie, że no nie mogłam doskoczyć, to jest naprawdę ekstremalny, trudniejszy. Myślę, że dobrym sposobem jest schować się tutaj w kwiecie, chociaż nie wiem, czekajcie, jak ja się scho... Ej, teleportowało mnie! Co jest grane? To jest gdzieś teleport, w ogóle tego nie widać! Jestem! O, cztery sekundy, ej, ale dobra skrytka, to teraz muszę patrzeć, żeby ten poszukiwacz czasem nie wszedł do kwiatka. Cztery minuty? On będzie nas szukał cztery minuty? Ja nie mogę. Ej, serio, ten chowany jest mega ekstremalny. Tamte to, to jest łatwizna, ale tutaj już będzie naprawdę grubo, ma dużo więcej czasu i też mniejsza jest powierzchnia do chowania się. Zobaczcie, nie ma żadnych otwartych szuflad, nie ma też otwartej lodówki, nie ma żadnych szafek, żeby gdzieś się schować. Jest tylko kilka właśnie tych paneli tam, żeby wskoczyć i ewentualnie gdzieś się teleportować, ale tak naprawdę jest tego mało. Także jestem mega ciekawa, jak pójdzie temu poszukiwaczowi. Jak ja bym była poszukiwaczem, no to byłoby ciężko, powiem wam widzowie, dlatego że jeszcze nie grałam w ogóle w tą grę i od razu już widzę, że jest trudno, ciężko. Dlatego podejrzewam, że wiele osób gra w tą grę, bo jak sobie patrzyłam widzowie na statystyki, to w tą grę gra o wiele więcej osób, dlatego że ona jest bardziej e, ekstremalna, trudniejsza. Okej, dobra, jest tu! O nie, on wskoczy do kwiata, widzę to, widzę to. Próbuję gdzieś tam, widzę, widzę, on tutaj biegnie, uwaga, doskoczy zaraz do kwiata, czy nie? I też poszukiwacz, widzowie, ma zwiększoną prędkość. O nie, on chce wskoczyć do kwiata, ale coś mu nie wychodzi. Chyba jest jakimś nieogarem, ale zobaczcie, jest, jest! Jest, zszedł! Dobra, jestem tutaj bezpieczna, chyba że można tu jakoś inaczej jeszcze doskoczyć, czy tylko przez teleport, nie mam pojęcia. Ja sobie tu stoję, widzowie, i wszystko widzę. Siemanko wam! Wszystkich tam widzę, ale tam... Tam ktoś u góry biega, zobaczcie, nad okapem i nad lodówką. Musiałabym się jakoś tam przenieść, ale boję się, że jeśli skoczę, no to on mnie złapie, bo ma zwiększoną prędkość, więc jak ja będę biegła i będę starała się nawet tam dobiec, no to coś czuję, że i tak nie zdążę. Ale czekajcie, ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
Aha, dobra, tutaj jest jakieś, to jest czterysta czterdzieści? Okej. Nie wiem, czy to jest w ogóle rzetelne info, ale chyba tak, czyli jest dość daleko ode mnie, jeśli o to chodzi, tak mi się wydaje. Widzowie, a zobaczcie, jaką ja mam super koszulkę PatiX Team. Jeśli wy byście chcieli taką koszulkę, to pamiętajcie, że musicie dołączyć do grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX i tam w sklepie, na grupie są koszulki, są bluzy, jest top, więc y, kto co chce, może sobie zobaczyć i też możecie mieć taką bluzkę właśnie w Robloxie, też się tak ubrać i reprezentować mnie, jako że dołączyliście do teamu Patty. Będzie mi bardzo miło, jeśli tak zrobicie, także zapraszam, napiszcie w komentarzu ocenę, jak oceniacie tą koszulkę. Dobra, zostało półtora minuty. Eee, ja zeskakuję, widzowie, dobra, ekstremalnie to ekstremalnie, dobra, czekajcie, biegnę. Naprawdę bardzo wolno biegnę, muszę się gdzieś tutaj... O nie, ja widzę go, widzę go. Dobra, jest tam. O nie, on mnie chyba zauważył. O nie, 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 ja nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam. Dobra, teraz będę się tutaj przenosić powoli. On tam biega. Ej, on się zatrzymał! On się nie rusza, on nie umie. Dobra, szybko. Szybko, dobra, biegnę, może mi się uda. Jest! Zrezygnował! Easy, easy game, widzowie. Wygraliśmy. Także nie było tak źle. Okej, zobaczymy sobie teraz, co będzie za mapkę, bo ja właściwie żadnej tutaj nie kojarzę. Co my tutaj mamy? Uwaga, uwaga. E, co to będzie? Sklep, kuchnia, poddasze, sypialnia. No halo! O, warsztat jakiś to jest, okej. Następnie losujemy wybieranie to. Ej, to jest najlepsze tłumaczenie z Robloxa, widzowie. Wybieramy to, czyli poszukiwacza. Wow. Kto będzie poszukiwaczem? Ja mam trzynaście procent. Ulala, to jest naprawdę dużo. Okej, no to dobra. No to zaczynamy. Chowamy się teraz w warsztacie. E, Nie wiem, czy tutaj będą jakieś fajne skrytki. Postaramy się oczywiście też znaleźć jakiś teleport. Na razie zamrożony jest poszukiwacz. Wow, zobaczcie, co to jest za mapa! Jakie tu są opony, to jest warsztat samochodowy. Szybko musimy gdzieś się tam schować. Najlepiej będzie, jeśli gdzieś skoczymy wyżej. Zobaczcie, ja tam widzę, że jest jakiś teleport na tej tablicy magnetycznej. Dobra, szukam coś, żeby się wspiąć do góry i tu zobaczcie, tu nie ma nawet takich doskoków. O, dobra, tutaj je znalazłam. Tu jest naprawdę ekstremalnie trudno, są tylko zaledwie tam kilka tych platform, żeby sobie doskoczyć. O, dobra, tutaj można, uwaga. No nie, to trzeba gdzieś na końcu skakać. Dobra, udało się, jestem. I teraz gdzie? Dobra, idę gdzieś tam przed siebie. Muszę jak najdalej uciec, że w razie co, jeśli ten poszukiwacz będzie się teleportował, to też będę miała czas na ucieczkę, bo przypominam, że on ma zwiększoną prędkość. Dobra, wszyscy idą tutaj. Ja nie wiem, czy tutaj już moi widzowie czasem nie wbili, ale jest dość wcześnie, bo ja nagrywam wcześniej ten odcinek, widzowie, dlatego że wyjeżdżam na wakacje i potrzebuję zapas filmiku, więc nie wiem, kiedy wy to oglądacie, czy to już jest majówka, czy nie, bo nie wiem, kiedy wstawię ten filmik, ale nagrywam to wcześniej z rana, żeby jak najwięcej filmów dla was nagrać, więc mam nadzieję, że to doceniacie. Okej, o nie, on już tu idzie, dobra, już widzę, że on tu skacze, przecież no to jest logiczne, on pierwszy co tutaj przyszedł ten poszukiwacz, nie jest przecież głupi, nie? Dobra, no to szybko uciekajmy stąd, no bo jak widać już on od razu chce tutaj doskoczyć, już tam biegnie u góry. Ej, patrzcie, przecież on by mógł zejść i od razu mnie złapać. O nie, mogłam do tej szuflady się schować. Ja nie mogę, cholipcia.
Cholipcia, cholipcia. Gdzie teraz, gdzie teraz uciec? On jest za dobry, za dobry, jest za dobry. O nie, on tam biegnie, biegnie za mną! Aaa, nie biegnie za mną! Nie, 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 szybko, szybko, muszę się schować, schowam się tu. Nie widział mnie. Dobra, schowałam się, widzowie, on tu biegnie. Nie widzi mnie, schowałam się, tutaj jest. Ja myślałam, że on za mną biegnie, co to są za emocje? A on może mnie widzieć, przecież muszę stać tutaj, dobra. I on teraz jest. Okej, dobra, chyba odbiegł. Nie mam pojęcia, dobra, teraz wspinam się jeszcze raz szybko do góry. Najbezpieczniej będzie u góry. Szybko, szybko. Dobra, szybko! Nie, szybko, szybko, szybko. Dobra, jestem jeszcze raz, dobra. Chowam się tutaj. Muszę patrzeć, czy on nie będzie gdzieś tutaj chciał wskoczyć, tylko jak ja muszę... O, muszę sobie tak ustawić kamerę. Dobra, jestem schowana, widzowie, za tym karton, ale on widzi cień! O nie, dobra, idę tam dalej. Słuchajcie, jest grubo, ten poszukiwacz jest jakiś dobry, on już znalazł pięć osób, a jest dziewięć. Znaczy, bawiących się razem e, to jest dziesięć, dziewięć się chowa, jeden szuka. Dobra, na razie nie widzę go. Po co ty tutaj stoisz? Zobaczcie, jak ona stoi, ta dziewczyna. Przecież ona nas zaraz zdradzi. Dlaczego ty tutaj tak stoisz? O nie, dobra, znowu biegnie, znowu biegnie, znowu biegnie, znowu biegnie, czekaj. Znowu biegnie, znowu biegnie. Ja zaskakuję, dziękuję, na razie, do widzenia. Czekajcie. Okej, doskoczył. <laughs> Ja już zwiewam. Dobra, teraz gdzie? Znowu mam to samo miejsce. To jest ciężkie, powiem wam. Tam jest jakaś otwarta szuflada. Okej, jest tu jakaś otwarta szuflada. Dobra, szybko, może mi się uda? Też nie wiem. Mam się tutaj. Dobra. Ja nie wiem, czy on mnie widział. Mam nadzieję, że nie. O nie, widzowie. O nie! Nie! Znalazł mnie! Szybko uciekam stąd! I szybko! Nie, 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 nie. Zostaw, zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Aaaa, złapie mnie zaraz! Szybko do góry, jak, jak, jak on jest szybki! A, złapał mnie! Ja, dobra, to nie była dobra skrytka w szufladzie, ale jak widzicie, nie ma dużo miejsc, żeby się schować. Naprawdę to jest ekstremalne, żeby znaleźć dobre miejsce, dobrą skrytkę, to jest bardzo, bardzo trudne. Widzowie, pamiętajcie też, żeby zostawić łapeczkę w górę, jak oglądacie ten film i jesteście też w tym momencie, to pamiętajcie o łapeczce, możecie mi napisać, że zostawiliście łapeczkę, a przypnę wam serduszko, będę przypinać serduszko przy takich komentarzach. Ja zresztą zawsze wam przypinam e, właśnie serduszka, zawsze czytam komentarze i nawet jeśli nie przypnę serduszka, to pamiętajcie, widzowie, że ja je czytam wszystkie. No i koniec gry, mamy mecz zakończony. Jak widzicie, dwie osoby przetrwały, także serdeczne gratulacje. Mamy kolejną mapę. Możemy ją wybrać za sześć robuxów, ale ja, widzowie, się nie znam na tych mapach, dlatego że ja nie grałam w to, więc nie wiem, która jest najlepsza. Może być kuchnia? No w sumie już się chowaliśmy w kuchni. Okej, ja mam siedemnaście procent szans, więc jak ja bym została teraz poszukiwaczem, no to już znam trochę mapę, więc byłoby fajnie. Niestety nie można...
Jestem poszukiwaczem! O la la, ale grubo widzowie, ale dobrze, bo wybrało mi mapę, na której ja już grałam i się chowałam, także mega. Okej, teraz ja jestem tutaj jako I T, super wygląda w ogóle, ktoś mi tutaj kiwa. E, no dobra, no to zobaczymy sobie, chowajcie się. Ja już znam niektóre skrytki, wiem, gdzie tam trzeba pobiec, żeby, wiecie, żeby skoczyć, ale jak ja sobie tak podglądam, to nic nie widzę. O, już pierwszego będę miała zna- znalezione zaraz. Uciekaj, chłopie, bo nie zdąży. Zobaczcie, on se stoi w miejscu. Dobra, wiesz co, nie musisz wyskakiwać. Jak chcesz, możesz zostać razem ze mną i będzie miło. Ja cię złapię od razu. Zostało jeszcze dziesięć sekund, widzowie, także już się powoli rozgrzewam rączki, jak słyszycie. I zaraz będę gotowa, żeby szukać innych. <laughs> Dobra, już dawno nie byłam poszukiwaczem. Ja w ogóle nie wiem, jak to jest, dlatego że ja zwykle e, zawsze się chowam. Dobra, już widzę tam. A, już cię widzę, gagatku, już was widzę. Dobra, czekajcie, ja najpierw idę sobie tu sprawdzić, bo na pewno ktoś się tu mógł schować, bo to jest bardzo proste. Uwaga. A, nie ma nikogo, dobra. To lecę tutaj, może ktoś do piekarnika skoczył, raczej nie, dobra. Ja mam też większą prędkość, tutaj w piekarniku nikogo nie ma. Dobra, no to lecimy dalej do góry. Muszę się gdzieś tutaj teleportować. Okej, jestem. Czy ktoś jest tutaj w ekspresie? Bo ja też znam takie sztuczki. Czy ktoś tutaj jest? Nie ma. Dobra, to teraz jak oni się tam wyżej dostali? Czekajcie. Ej, ja nie mogę <laughs> na razie nikogo znaleźć. Ej, glue, co to jest glue? Co to jest glue? Naciśnij E, aby umieścić klej. Aha! Dobra, widzowie. Ja zaraz tutaj... Uuu, dobra. Czy to jest teleport? A, jest teleport, dobra, mam go. Ej, użyję mu glue. Czekaj, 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 czekaj. Mam go, mam go. A? Siema, siema, Eniu. Dobra, teraz jak on się tam dostał? Czy ja mogę mu klej dać? Naciśnij C, aby anulować. Nie może umieścić kleju tak daleko. Dobra, tu jest następna, jest następna! Mam ją, mam ją! Ja! <laughs> Mam ją, dobra, druga znaleziona. Chciałam klej jej przykleić, ale ten klej coś nie działa. Bo to trzeba nacisnąć E, dobra. Okej, teraz on jest tutaj. Czekajcie, jak on się tam dostał? To jest... To jest kwiat. Dobra, ja już wiem. Ja już wiem, jak on się tam dostał, widzowie. Przecież to trzeba do kwiata. Dobra, biegnę. <laughs> Naprawdę, na speedzie. E, mam ten klej i mam nadzieję, że on mi coś pomoże. Czekajcie, już znalazłam trzech? Aha, bo ktoś wyszedł chyba. Dobra, przeskakuję tu. Nie jest to takie wcale łatwe, patrzcie, on tutaj jest. No i już wyszedł! O nie, dobra, czekajcie. On tam jest. Przecież tutaj był ten chłop. Ktoś tutaj jest? Jest tutaj ktoś za książką. Patrzcie teraz na to, co ja robię. Dun. Widzę cię, chłopie. Ha! Znaleziono dziewczyna. <laughs> Widzicie, jaką skrytkę miała? Dobra, czy tutaj ktoś jest jeszcze? Będę sprawdzać każdą. Może tu jest? Jest tutaj na dole, widzę, widzę. Widzę kogoś, widzę kogoś znowu za książką. Ha! Znaleziony! Ej! Nie mogę jej złapać! To jest, dwóch tu jest!
Dojrzesz! No, czemu nie mogłam? Ej, gdzie on teraz poszedł, ten chłop? O nie, dobra, to jest. Czekajcie, czekajcie, ja zaraz użyję kleju, zaraz użyję kleju, patrzcie. O nie! Zaraz go złapię! <laughs> Nie udało się kleju, ale okej, mam już. Jeszcze dwóch mi zostało, tylko gdzie oni mogą być? Czy tam ktoś się chowa? Dobra, tutaj, tutaj. Nie wiem, gdzie oni mogą być. Kompletnie, widzowie. Ktoś może być w tym kwiecie, tak niekoniecznie, żeby się... Te... O nie! Nie mogę tu wskoczyć. Czy ktoś może być tutaj? Zobaczmy sobie. Okej, dobra, patrzę. Wygrałam! Wygrałam! Jakie to było proste, wygrałam! Widzowie, nie wierzę w to, udało mi się! Ja cię! Ale ekstra, super, udało mi się. A ta mapa nie była taka trudna. No dobra, no to jakoś poszło. Było dość ekstremalnie, nie ma dużo miejsca na skrytki, ale fajnie, fajnie. Teraz mamy sklep. O! W sklepie ja się schowam, widzowie, ja się schowam w sklepie. Uwaga, uwaga. Kto teraz będzie poszukiwaczem? No, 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 no. Dobra, jest jakiś nubek i zobaczymy sobie teraz, jak mi pójdzie, bo jestem tego mega ciekawa. Uwaga, uwaga. Ten, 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 ten. Rozpoczęcie gry. Mamy pięćdziesiąt dziewięć sekund. No to szybko, jeszcze w sklepie nie byłam. Wow, i tu jest kasa! Ja chyba grałam to w to jednak. Ze smileslow, kojarzę. Chyba nie, widzowie, co? O, tutaj jest do płacenia terminal. Dobra, idę za te butelki chyba. Idę gdzieś tam do góry, może tam będzie dobrze. dwadzieścia sekund mi zostało. Muszę się szybko skryć, to nie jest wcale takie proste. O, patrzcie, tutaj mamy jakiś epic juice, czyli jakiś epicki napój. Ulala, dobra. O nie, ja chcę wyżej. Dlaczego to jest tak daleko? To jest specjalnie tak, patrzcie. No nie dam rady tam doskoczyć. To jest tylko dla mocnych graczy. Dobra, schowam się tutaj za butelką. Oddaliłam na maksa i zobaczymy sobie, gdzie się inni chowają. Hmm, co to jest za mapa? Ja bym gdzieś tutaj nie dotarła. To są jakieś latarenki. I uwaga, idzie, idzie, idzie. Posz- On pierwszy co poszedł do kasy. Dobrze, że ja tam nie poszłam. Dobra, biegnie. I wiecie co? Ja coś czuję, że on zaraz tu... O, dobra, idzie na prawo czy na lewo? Na prawo czy na lewo? Gdzie on idzie? Nie widzę go. Gubiłam go. Chyba jest daleko, bo się oddala. Widzę. Widzę po krokach, że się oddala. Dobra, gdzie on jest? On gdzieś się chyba telepo... <gasps> U góry jest! Tam się można było teleportować! Patrzcie, on tam goni innych. O nie, ktoś tam spadł, ktoś spadł. Uuu, trudno, naprawdę trudno. Okej. Na razie go nie widzę. Chyba spadł. Jest poszukiwacz. O nie, dobra, on jest tutaj, zobaczcie, biegnie za kimś. No i po co mnie zdradzasz, chłopie? Ja tu jestem. Czy on mnie znajdzie? O ja, dobra. Goni go, goni go, nie doskoczył tam, nie doskoczył tam. Ten też nie doskakuje. Czekajcie. Ja nie mogę.
Jest, spadł! Dobra, spadł. Nie ma, nie ma, nie ma. Chowam się, chowam się. Ale cisza. Won stąd! Czemu mnie zdradzasz, chłopie? Nie może tutaj doskoczyć, nie może doskoczyć. Dobra, to ja biegnę do ostatniej butelki, do ostatniej butelki biegnę. Tutaj się... Tutaj się... Jestem tu, widzowie. O, <gasps> mocne to było. U góry całkiem. Ja, a mnie tam nie ma. Nie widzi mnie chyba. Ej, czemu go nie złapał? O nie, chłopie, zdradzasz mnie. Dobra, szybko, szybko zeskakuję, zeskakuję. Idę na te niższe butelki, idę na te niższe butelki, bo on się uwziął na mnie. Uwziął, dobra, chyba mnie nie widzi. Czemu on nie może go złapać? Ja tego nie rozumiem, widzowie. Czemu on go nie może złapać? Nie. On mnie szuka, szuka mnie. Przewalone, przewalone. Ucieka! O, nie może go złapać, ale ty mnie nie... No patrzcie, jak on za mną chodzi, to specjalnie! No szybko, on zaraz mnie zauważy, zaraz mnie zauważy ten chłop. No nie, no nie, nie. Nie. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest, widzowie, ale jest... Nie widzę go, widzowie! O nie, idzie tu, idzie tu. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, szybko. Szybko do góry. Aaaa, nie, zaraz mnie dopadnie jeszcze! Szybko. Uciekam przed nim, uciekam przed nim. I mnie chyba... Ja mu zwiałam, zwiałam mu. Nie może tutaj doskoczyć. To wie! Dobra, jestem. Szuka mnie! Szuka mnie! <laughs> Szybko na dół butelki! To jest najlepsza kryjówka ever. Dobra, jestem tu. On myśli, że ja zaskoczyłam, czy co? Dobra, stoi tam, chyba się poddał. Albo nie, dobra, jeszcze trzydzieści sekund muszę wytrzymać. O nie, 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 dobra. Daleko jest, daleko. W razie co być tu. Gdzie on jest, widzowie? Ale cisza, co tu się dzieje w ogóle? O, chyba do góry wskoczył. O nie, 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 jest. <laughs> On mnie nie widzi, naprawdę. <laughs> Nie widzi mnie. On nie wie, gdzie ja jestem. <laughs> On poszedł. <laughs> Nie, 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 nie! Jest, wygrałam, tak! Jakie to było trudne, jakie emocje. Dobra, udało się, widzowie, dzięki, widzimy się jutro, pa!